A po co mi ta matma?
Zadanie czwarte. Dane są dwie urny z kulami. W każdej z urn jest siedem kul. W pierwszej urnie są jedna kula biała i sześć kul czarnych, a w drugiej urnie są cztery kule białe i trzy kule czarne. Rzucamy jeden raz symetryczną monetą. Jeżeli wypadnie reszka, to losujemy jedną kulę z pierwszej, a w przeciwnym wypadku jedną kulę z drugiej. Prawdopodobieństwo zdarzenia polegającego na tym, że wylosujemy kulę białą w tym doświadczeniu jest równe. No to jest totalnie zadanie na drzewo według mnie. Czyli najpierw mamy rzut monetą, niech będzie, o. No i mamy tutaj dwie możliwości. Albo wypadnie nam orzeł, albo wypadnie nam reszka. A jeżeli wypadnie reszka, to losujemy jedną kulę z pierwszej urny, a w pierwszej urnie mamy jedną kulę białą i sześć kul czarnych. Czyli wtedy, jeżeli reszka, to będzie tutaj, czyli tu w takim razie będziemy mieli jedną kulę białą i sześć kul czarnych. O, niech będzie w ten sposób. No to tutaj oczywiście możemy białą wylosować lub możemy czarną wylosować. Prawdopodobieństwo na białą to będzie jedna. No ile jest wszystkich? siedem, a na czarną będzie sześć siódmych. No dobra. Natomiast jeżeli wylosujemy orła, czyli to jest ta przeciwny przypadek, tak, to z drugiej urny. W drugiej urnie mamy cztery kule białe, czyli tu będą cztery białe w tej sytuacji, o. I jeszcze mamy trzy czarne, czyli trzy czarne, o. No i tu też mamy szansę na białą, szansę na czarną. Szansa na białą to będzie cztery siódme, a szansa na czarną no to będą trzy siódme. Oczywiście nie zapisałem. Szansa na wyrzucenie orła jedna druga, a szansa na wyrzucenie reszki też jedna druga. Co nas interesuje w tym zadaniu? Prawdopodobieństwo zdarzenia polegającego na tym, że wylosujemy kulę białą. Czyli interesuje nas ta sytuacja, czyli my musimy tu pomnożyć wszystkie prawdopodobieństwa od dołu do góry, czy tam od góry do dołu, oraz ta sytuacja, bo tu też mamy białą na koniec, czyli tu będziemy mieli mnożenie tych prawdopodobieństw od góry do dołu. I trzeba te prawdopodobieństwa do siebie dodać, czyli z tego pierwszego mamy jedna druga, tak, bo ta liczba, razy cztery siódme, bo ta liczba tutaj, ok. A w drugiej sytuacji dodać oczywiście jedna druga, no razy jedna siódma, o. No i równa się, równa się, no i co, jeden razy cztery dodać jeden to będzie pięć, czyli pięć czternastych to wychodzi. Mamy taką odpowiedź, mamy taką odpowiedź, odpowiedź A. Lecimy dalej. No takie typowe zadanie na drzewo. No co no, no dwa na dziesięć załóżmy, jeśli chodzi o trudność.
A po co mi ta matma?